No, farba jest pod spodem, bo jest olej ten sam co tamtą.
Nie olej, no Panowie, nie podchodźcie,
Nie chodzę, nie chodzę. Nie to co tamtą razą, znaczy to samo co tamtą razą, jest ten sam to zrobił, bo w taki sam sposób i pod spodem jest taki sam olej, wie pan, spalony. A na tym się załatwił i wysmarował, no. Chodź tutaj, niech on zrobi to.
Może w spokoju sobie tu stać. Dalej jest na służbie.
No skoro to tylko ludzi chodzi, to jest ciężko, żeby cokolwiek zrobił. Dobra, no.
Po raz drugi zniszczony pomnik pułkownika Ryszarda Kuklińskiego w ciągu jednego miesiąca. Ostatnio było zniszczenie 14 lutego, a dzisiaj po dniach żołnierzy wyklętych, jeszcze kwiaty są świeże, kiedy wartę zaciągnęło wojsko, tak zwani nieznani sprawcy zniszczyli, sprofanowali tego wielkiego bohatera, pomnik wielkiego polskiego bohatera. Jest to skandalem, że miasto nie radzi sobie z tym, aby chronić ten park przed wandalami, żeby po prostu założyć monitoring. Najwyższy czas, aby tą galerię Wielkich Polaków chronić w odpowiedni sposób. Rano o godzinie 7:45 otrzymałem telefon od członka Towarzystwa Parku Jordana, który tutaj prawie codziennie jest z rana i sprawdza ten park, że jest zniszczony pomnik Kuklińskiego. Przyjechałem i zobaczyłem właśnie z tą profanację potworną, która została dokonana tej nocy, ponieważ ja byłem o 18 wieczorem, bo codziennie tu jestem i wszystko było w porządku. Przyjechałem, no i zniszczenie jest prawie takie samo, jak było ostatnio z 13 na 14 lutego, prawda, zniszczone starym czarnym olejem posmarowany postument i popiersie, i również przydarzyło się to samo, zrobiono tej nocy.
No i jak pan to odbiera?
Odbieram, że w tym wypadku jest to ta sama osoba lub te same osoby, ponieważ w takim samym sposób, z takim samym olejem zrobiono, zniszczono. Tak odbieram po prostu, że no, <laughs> ci, którzy mówią, że pułkownik był zdrajcą, sami są zdrajcami i w ten sposób jak gdyby podjudzają tych, którzy są przeciwnikami i zlecają pewnie jakimś, prawda, bezdomnym czy innym osobom, które tutaj dokonują za butelkę wódki, ponieważ ostatnio po tamtym zniszczeniu przy budynku Jordanówki po prostu <clears throat> były ślady, były butelki z wódki, były tam jeszcze jakieś szmaty podrzucane, prawda, i i całą noc balował ktoś w Parku Jordana. Więc to się powtórzyło teraz.
Da się temu zapobiec na przyszłość?
<clears throat> Wszystko się da, jeżeli będzie dobra wola miasta. Miasto musi podjąć decyzję. Albo będzie monitoring, albo będą parkowi, którzy będą pilnować na okrągło, tak jak to bywało w latach 80. i wcześniej.
Mhm, mhm. Wiemy, że miasto planuje budowę pomnika Kuklińskiego na placu przed galerią, znaczy przed dworcem głównym. Myśli pan, że to może mieć związek?
Nie, nie przypuszczam absolutnie, to nie ma związku. To po prostu to nagłośnienie w telewizji ostatnio przed rocznicą, 10. rocznicą śmierci, gdzie panu dwóch generałów mówiło cały czas, że pułkownik zdrajcą jest, że był szpiegiem, więc to jak gdyby pobudza tych swoich przyjaciół jego, którzy jak gdyby sami byli zdrajcami na rzecz Moskwy. No i po prostu dużo jeszcze żyje takich ubeków, którzy no, uważają, że pułkownik był zdrajcą, chociaż był wielkim polskim bohaterem, po prostu niszczą.
Mhm, mhm, mhm. No dobrze, kim w pana oczach był Kukliński?
Był wielkim polskim bohaterem, który uratował świat przed III wojną światową.
Dobrze, proszę się przedstawić.
Kazimierz Cholewa, prezes Towarzystwa Parku Jordana.
Dziękuję bardzo.